Jan Ratajczak, dzień dobry Państwu, witam w Powiększeniu. Dziś naszym gościem jest Mikołaj Mariaskin, zawodnik AZS-u Zielona Góra, sekcja siatkówki.
Witam serdecznie.
Witam Cię serdecznie.
Witam.
Za Wami i za nami właściwie też już koniec sezonu siatkarskiego drugiej ligi. Wykończycie te rozgrywki na czwartym miejscu, chociaż no, były duże nadzieje na to, żeby jeszcze ten sezon sobie przedłużyć. Niestety tak się nie stało.
No dokładnie, teraz w sobotę przegraliśmy mecz ostatniej szansy we Wrocławiu z tamtejszą Gwardią 3-1. Bardzo dobre spotkanie w naszym wykonaniu, lecz na dzień dzisiejszy zespół z Wrocławia jest zespołem mocniejszym. Wygrał zasłużenie za 3 punkty. No i życzę im powodzenia w turnieju półfinałowym, bo niestety w tym sezonie on nie jest dla nas.
Gwardia bardzo wam leżała tutaj przy Szafrana. Potrafiliście z nimi wygrać dwukrotnie, ale we Wrocławiu chyba ta hala jednak mocno przeszkadza, żeby rozegrać zwycięski mecz.
No to mówię, pierwsze 3 sety były naprawdę bardzo dobre w naszym wykonaniu. Tam decydowały 2-3 piłki w każdym secie i to się kończyło raz dla nich, raz dla nas. Jednak zespół z Gwardii wytrzymał psychicznie, wytrzymał to napięcie, była pełna hala ludzi, dobrze zagrywali. Troszeczkę może zabrakło rotacji w składzie, w szerszej ławki, nie wiem, ale na pewno się staraliśmy. Bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu i nie mamy do siebie pretensji. Nie udało się sportowo na dzień dzisiejszy, jesteśmy słabsi i tyle.
Mecz w Nowej Soli, Astra wygrywa z Wiktorią Wałbrzych, to chyba sensacja już tak na zakończenie tych rozgrywek. I ciekawa sytuacja, bo przed tymi playoffami to wy odebraliście Astrze to trzecie miejsce dość szczęśliwie, a teraz sytuacja odwróciła się.
Znaczy, przede wszystkim gratulacje dla zespołu z Nowej Soli, że walczył do końca, że widać, że zależało na tym trzecim miejscu. Może powiem za siebie, mi osobiście tak naprawdę szczerze, czy jestem trzeci, czy czwarty, nie robi żadnej różnicy. My graliśmy do samego końca o coś. Zespół z Nowej Soli to praktycznie od trzeciej kolejki wiadomo było, że nic nie ugra. Widać było, że chcą być przed nami, są punktem przed nami. Na dzień dzisiejszy chyba są lepsi, no bo wyprzedzali nas w tabeli, ale mówię, my walczyliśmy do końca o cel, jakim był właśnie ten półfinał. Przegraliśmy po sportowej walce i skończymy sezon na czwartym miejscu. Bardzo się z tego cieszymy, że udało nam się być w ogóle w tej pierwszej czwórce.
W całym sezonie 12 zwycięstw, 8 porażek. Najgorszy mecz w waszym wykonaniu, tak na podsumowanie.
Najgorszy mecz w naszym wykonaniu. Na pewno mecz u siebie z Nową Solą. W rundzie play-off, bo w rundzie zasadniczej to mówię, jeszcze tam było na wszystko na styku. Na pewno najsłabsze nasze spotkanie. Z tych 8 porażek 4 to zespołem z Wałbrzycha, kandydat do awansu do pierwszej ligi. 2 razy przegraliśmy z Nową Solą, 2 razy z Wrocławiem, czyli przegrywaliśmy cały czas tym czubem. Widać było, że te zespoły, które są teoretycznie słabsze, Ogrywaliśmy te zespoły i to pokazuje, że wyrobiliśmy jakiś swój styl gry. No miejmy nadzieję, że teraz zaczyna się sezon dla działaczy, dla naszego dyrektora, władz klubu. No zobaczymy, co oni wymyślą, jak oni będą chcieli zbudować na przyszły sezon zespół i o co będziemy grali.
No dziś chyba jedna z pierwszych decyzji, bo walne zebranie zarządu AZS-u, ale wracając do tych rozgrywek ligowych, to był ciekawy sezon, trzeba przyznać, mimo tych 8 porażek. Zwycięskie mecze z Gwardią chociażby no, cieszyły niesamowicie kibiców i was, no chyba mi nie zaprzeczysz, że was też nie cieszyły.
No dokładnie. Przede wszystkim po raz pierwszy od 3 lat Zielona Góra dotarła do fazy play-off. Po tym sezonie, że graliśmy o awans dość mocno i przegraliśmy, pamiętam, 3 spotkania z zespołem z Poznania po 3-2, gdzie byliśmy już praktycznie w pierwszej lidze. Były 3 sezony, w których nie udało się nam wejść do play-offów i ten pamiętny sezon, gdzie spadliśmy do trzeciej ligi. Widać teraz, że się odbudowaliśmy, że wróciliśmy na dobre tory, że zespół z Zielonej Góry jest szanowany, znowu się nas obawiają, dobrze się o nas wypowiadają i to cieszy. Widać było, że praca, jaką wykonaliśmy w tym sezonie, przyniosła efekt i dlatego podziękowanie z mojej strony i dla trenera, i dla przede wszystkim chłopaków, dla moich przyjaciół, dla moich kolegów z boiska za to, że przez te 7 miesięcy byliśmy razem i tak naprawdę praktycznie czasami w 8 czy 9 osób potrafiliśmy zbudować zespół, który coś ugrał.
No właśnie, obok tego podstawowego składu byli też zmiennicy, ale jak ty możesz to ocenić, opisać, bo ty masz na pewno lepszy pogląd na tą sytuację z treningów, czy ci rezerwowi są takimi zawodnikami, na których można było liczyć w takich ciężkich, trudnych momentach?
W tym sezonie jeszcze na pewno nie, bo nie ujmując nic chłopakom, przede wszystkim dzięki nim, że przychodzili, mieliśmy 4 czy 5 juniorów w składzie, młodego rozgrywającego, który pierwszy raz grał w drugiej lidze. Mieliśmy te 12-13 osób, ale tak naprawdę mieliśmy do grania ósemkę ludzi, którzy do tego byli tutaj zatrudniani. No, fajnie, że są juniorzy, którzy przychodzą, pomagają nam, ale na dzień dzisiejszy mamy naprawdę trochę za wąski skład, jeżeli chodzi o rywalizację na poszczególnych pozycjach, żeby myśleć o czymś więcej, bo nawet to, co różni zespół z Nowej Soli czy nas od Wałbrzycha i Wrocławia, to przede wszystkim ławka. Zespół z Wrocławia ma 15-16, tak samo zespół z Wałbrzycha 15-16 osób na równym poziomie, którzy mogą w każdej chwili wejść i pomóc drużynie.
My mamy troszeczkę inaczej, mamy siódemkę, ósemkę ludzi plus młodzież, która zrobiła w tym roku bardzo duży krok do przodu i fajnie, że wykorzystali swoją szansę, bo wydaje mi się, że paru z nich trener Paluch będzie chciał zostawić na przyszły sezon.
No więc tym bardziej trzeba chyba pogratulować tego, no tak jak sam zresztą przyznałeś, jednego z lepszych sezonów od kilku lat w Zielonej Górze. A tak wybiegając trochę w przyszłość, liczysz na to, że AZS w końcu tak naprawdę będzie się bił o awans do pierwszej ligi, no bo piłkarze ręczni jeszcze im brakuje tego języczka uwagi, żeby awansować. A co z wami? Co z wami?
No, wszystko się okaże, jak mówię, bo mi się wydaje na koniec kwietnia, na koniec maja może będziemy wiedzieli, na czym stoimy. Ja tu jestem już 8 lat w Zielonej Górze, czuję się tutaj bardzo dobrze i tak naprawdę przez te 8 sezonów graliśmy 3 razy o awans do pierwszej ligi w ostatnich tam meczach i tylko raz przez te 8 sezonów był zespół, który miał od początku cel awansować. Tak naprawdę pozostałe te dwa przypadki to były takie udało się, udało się, wszyscy euforia i nie wiem, czy doczekam do takiego momentu, kiedy dostaniemy cel w kontrakcie, w tym roku macie awansować do pierwszej ligi. Nie wiem, czy nasz klub na to stać, czy naszą sekcję na to stać. Czy przede wszystkim w Zielonej Górze jest zapotrzebowanie na siatkówkę na pierwszoligowym poziomie, to trzeba się nad tym zastanowić. Ale to mówię, no, chciałbym chociaż raz, żebyśmy mieli postawiony cel i możliwości finansowe przede wszystkim, żebyśmy mieli możliwości awansować do tej pierwszej ligi. Sportowo nam trochę brakuje jeszcze, nie ukrywam, mamy troszeczkę luki w składzie, nie mamy rywalizacji. Jeżeli trener, zarząd będzie chciał coś więcej, no to wydaje mi się, że to już decyzja i trenera, i zarządu, na jakich pozycjach chcą wzmacniać zespół. Ja mówię, ja się cieszę, że mogłem spędzić taki udany sezon z chłopakami, za które jeszcze raz wszystkim dziękuję.
A myślisz czasem o trenowaniu zespołu drugoligowego, czy może gdzieś w międzyczasie, bo już chyba byłeś asystentem Tomasza Palucha.
Samodzielny na pewno nie. Męska siatkówka jakoś to nie dla mnie. Teraz pracuję w szkole w LO7, tak, mam tam swoje dziewczyny, które prowadzę.
Kobieca, tak?
Dobrze się czuję w tym, co robię. Dobrze się czuję w moim szkole. Cieszę się, że mogę pracować w tak elitarnej szkole w Zielonej Górze.
I już z sukcesami, pochwal się.
Może kiedy... No sukces, coś tam się udało w tym sezonie wygrać. Dziewczyny chyba z tego, co słyszałem, też są zadowolone z moich treningów. Mam nadzieję, że kiedyś doczekam momentu, kiedy będę mógł spokojnie zawiesić buty na kołek i Zielona Góra będzie w pierwszej lidze, będę mógł przychodzić i oglądać tą siatkówkę na takim wysokim poziomie, bo trochę jednak różnica między drugą a pierwszą ligą jest. No zobaczymy, no. Mi się z Zielonej Góry tak naprawdę nie chce ruszać, ale to nie ode mnie zależy. Mam też ciekawą propozycję jedną tutaj z województwa, ale to wszystko zależy, mówię, od naszego budżetu, od możliwości finansowych i od składu, bo nie ukrywam, że to jest dla mnie też ważne.
Jak oni to wszystko widzą i z kim tu naprawdę będziemy grać.
A kto cię podbiera z Zielonej Góry?
Nie, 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 nie z Zielonej Góry. Na razie chcę zachować...
Znaczy z Zielonej Góry chcą cię zabrać, ale dokąd?
No właśnie, na razie chcę zachować to, co dla siebie. No zobaczymy, jak tam będzie. No mówię, na razie priorytetem jest dla mnie Zielona Góra. Ja się tutaj czuję bardzo dobrze. Oddałem tutaj kawałek swojego serca, zdrowia dla tego miasta. Nie ma zamiaru się stąd ruszać, ale mówię, no, życie toczy różne scenariusze, zobaczymy, jak to wszystko się ułoży.
Dobrze, a więc trzymamy kciuki o to, aby jak najlepiej się poukładało, niezależnie czy to będzie Zielona Góra, czy też inny zespół, inne miasto. Ja ci dziękuję za wizytę w naszym studiu i również za ten sezon. Mimo wszystko chyba udany jednak, no bo tak jak sam też mówiłeś, nie byliście pewni tego, że tak wysoko się uda zajść.
No to dziękuję bardzo <laughs> również za zaproszenie i podsumowując jeszcze raz, wszystkiego najlepszego dla wszystkich chłopaków, bo mówię, przyjemnie było panowie w tym sezonie z wami grać.
Ja również przyłączę się do tego, a Państwu dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że byliście razem z nami. To było Powiększenie. Jan Ratajczak, do zobaczenia.